Witajcie w kolejnym odcinku Sekretów Życia. Dziś porozmawiamy o jednym z najbardziej tajemniczych organów w naszym ciele – szyszynce. Ten niewielki gruczoł, znajdujący się w centrum naszego mózgu, fascynuje naukowców, filozofów i duchowych nauczycieli od wieków. Szyszynka to coś więcej niż tylko narząd odpowiedzialny za produkcję melatoniny i regulację snu. W wielu kulturach uznawano ją za siedzibę duszy, trzecie oko i klucz do głębszej intuicji. Czy to możliwe, że ma ona zdolność wpływania na nasze postrzeganie rzeczywistości, świadomość, a nawet duchowe doświadczenia? Przyjrzyjmy się naukowym i mistycznym aspektom działania szyszynki, jej wpływowi na organizm i kontrowersjom wokół jej funkcji. Gdzie znajduje się szyszynka i dlaczego jest tak wyjątkowa? Szyszynka to niewielki szaro-czerwony gruczoł o wielkości ziarnka ryżu, umiejscowiony głęboko w mózgu pomiędzy dwiema półkulami, w pobliżu wzgórza. Jest częścią układu endokrynnego, który kontroluje wydzielanie hormonów w organizmie. Co czyni ją wyjątkową? Pierwsze, odbiera sygnały świetlne. Mimo że znajduje się w głębi mózgu, posiada fotoreceptory podobne do tych w siatkówce oka. Reaguje na zmiany światła, co wpływa na produkcję hormonów regulujących cykl snu i czuwania. Drugie, wytwarza melatoninę i serotoninę. Melatonina reguluje sen, a serotonina jest kluczowa dla naszego nastroju i dobrego samopoczucia. Trzecie, jest silnie ukrwiona. Ma jedno z największych ukrwień w stosunku do swojej wielkości spośród wszystkich narządów w ciele. To sugeruje, że pełni istotną rolę w regulacji funkcji mózgu. Czwarte, zawiera kryształy fosforanu wapnia. Naukowcy odkryli, że wewnątrz szyszynki znajdują się mikrokrystaliczne struktury, które mogą mieć zdolność odbierania subtelnych pól elektromagnetycznych. Szyszynka, intuicja i świadomość. Od tysięcy lat szyszynka była uznawana za trzecie oko. Mistyczne centrum odpowiedzialne za intuicję i wyższe stany świadomości. Filozofia i religie świata W hinduizmie mówi się o Aina Chakra, czakrze trzeciego oka, która pozwala dostrzec prawdę poza materialnym światem. W starożytnym Egipcie symbol oka Horusa przypomina anatomiczny kształt szyszynki. Nawet Kartezjusz, jeden z najsłynniejszych filozofów, uważał, że szyszynka to siedziba duszy. Czy szyszynka może wpływać na świadomość? Niektóre badania sugerują, że substancje produkowane przez szyszynkę mogą mieć wpływ na odmienne stany świadomości. Istnieją teorie, że może ona produkować DMT, dimetylotryptaminę, substancję odpowiedzialną za intensywne doświadczenia wizjonerskie i duchowe. DMT naturalnie występuje w organizmie i jest nazwane molekułą duszy. Szyszynka mistyczne doświadczenia. Wiele osób, które praktykują medytację, głęboką kontemplację czy świadome śnienie, opisuje niezwykłe odczucia związane z tym gruczołem. Poczucie jedności ze wszechświatem, wizję i wewnętrzne światło. Czy szyszynka może być biologicznym portalem do wyższych wymiarów świadomości? Poza regulacją snu i możliwym wpływem na świadomość, szyszynka pełni też inne, mniej znane funkcje. Pierwsze to reguluje rytmy biologiczne. Szyszynka synchronizuje organizm z cyklami dnia i nocy, co wpływa na procesy takie jak metabolizm, regeneracja komórek i poziom hormonów stresu. Drugie to wpływa na układ odpornościowy. Badania sugerują, że melatonina produkowana przez szyszynkę może wzmacniać odporność i działać przeciwnowotworowo. Trzecie to produkuje substancje o działaniu psychoaktywnym. Poza melatoniną szyszynka może być źródłem naturalnych substancji psychodelicznych, które wpływają na percepcję rzeczywistości. Czwarte to reaguje na pole elektromagnetyczne. Kryształki wewnątrz szyszynki mogą działać jak biologiczne anteny, odbierając subtelne sygnały elektromagnetyczne, co może tłumaczyć intuicyjne odczucia i zjawiska telepatyczne.
Współczesny tryb życia może negatywnie wpływać na funkcjonowanie szyszynki. Fluor a zwapnienie szyszynki. Badania wykazują, że fluor obecny w wodzie pitnej i pastach do zębów może prowadzić do zwapnienia szyszynki, ograniczając jej funkcję. Wiele osób zainteresowanych rozwojem duchowym unika fluoru, aby wspierać działanie tego gruczołu. Zanieczyszczenie światłem. Sztuczne światło, zwłaszcza niebieskie z ekranów, zaburza produkcję melatoniny i może hamować prawidłowe działanie szyszynki. Stres i brak naturalnych cykli. Nadmiar stresu i brak synchronizacji z naturalnym światłem słonecznym mogą osłabiać funkcję szyszynki, co wpływa na naszą odporność, sen i ogólne samopoczucie. Jak aktywować szyszynkę? Jeśli szyszynka rzeczywiście ma kluczowy wpływ na naszą świadomość i zdrowie, warto dbać o jej funkcjonowanie. Oto kilka metod. Pierwsze, unikaj fluoru. Pij czystą wodę i używaj pasty bez fluoru. Drugie to medytacja i techniki oddechowe. Świadomy oddech i medytacja mogą aktywować szyszynkę i zwiększyć poziom świadomy oddechu i medytacja mogą aktywować szyszynkę i zwiększyć poziom melatoniny. Trzecie to ekspozycja na naturalne światło. Poranna i wieczorna ekspozycja na światło słoneczne pomaga regulować rytm dobowy. Czwarte to zdrowa dieta. Żywność bogata w antyoksydanty, na przykład surowe kakao, kurkuma i algi, może wspierać szyszynkę. Sen w całkowitej ciemności. Aby szyszynka mogła prawidłowo produkować melatoninę, warto spać w ciemnym pomieszczeniu. Podsumowując, szyszynka to niezwykły organ, który wciąż skrywa wiele tajemnic. Czy naprawdę jest naszym trzecim okiem i kluczem do głębszej świadomości? Czy jej odpowiednia aktywacja może prowadzić do wyższych stanów duchowych? To temat wart dalszych badań i refleksji. Dziękuję za uwagę. Jak zawsze zachęcam do zagłębiania tajemnic ludzkiego ciała i umysłu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Sekretów Życia.
Jeśli się podobał Państwu ten odcinek, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Zachęcam do pisania Waszych myśli, pytań, propozycji w komentarzach, za które dotychczasowe bardzo dziękuję. A ja zapraszam za 2 dni na kolejny fascynujący odcinek Sekretów Życia o godzinie 16. A dzisiaj życzę Państwu przepięknego popołudnia, mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.